Tajemnice Pomorza, Marcin, Michał.
Czołem.
Wracamy do pałacu w Grapicach po to, żeby poznać bardzo ciekawą historię, która skrywa się w piwnicach tego obiektu. Dzięki uprzejmości Patrycji i Dawida, właścicieli, odwiedzimy właśnie piwnice, skupimy się na nich. Ciekawą rozmowę dotyczącą właśnie tej tajemnicy, tych sekretów przeprowadzi Michał z Dawidem. Historię Grapic możecie poznać jeszcze raz oczywiście w opisie pod filmem. Zapraszamy do subskrybowania, linkowania. Tak, zupełnie poważnie zapraszamy, oglądajcie.
Zapraszam. Jesteśmy w tej chwili w piwnicy pod dworem i to jest miejsce dotyczące, no, można powiedzieć, najnowszych wątków historycznych tego obiektu, dlatego że cała historia zaczyna się po drugiej wojnie światowej, po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku.
Jeżeli chodzi o piwnicę, no to ona jest świadectwem po prostu tych marcowych wydarzeń, czyli marzec czterdziesty piąty, kiedy tutaj jakby stacjonowało, zaczęło stacjonować N K W D. I tutaj we wsi po prostu byli gromadzeni ludzie, z, na przykład z klub z różnych miejscowości, po różnych tutaj budynkach gospodarczych. Natomiast no, piwnica nasza, co też widać po ścianie, Nie jednej tutaj, czy po, po różnych drzwiach. No wskazuje to po stopniach też wojskowych, po jakichś tam rysunkach i tak dalej, że tutaj musieli siedzieć żołnierze Armii Czerwonej. Prawdopodobnie ci, którzy po prostu nie chcieli jakby już dalej walczyć, odmawiali jakiejś, jakiejś tam aktywności. Jeżeli tutaj stacjonowało N K W D i tutaj na tych ścianach mamy takie napisy też wyrażające jakiś niepokój tych żołnierzy, czy, czy po prostu jakąś rezygnację, czy takie pogodzenie trochę z tym dalszym losem, no to jakby można to jasno uznać, że to jest końcówka drugiej wojny światowej, kiedy jeszcze są walki, kiedy jeszcze trwają walki gdzieś w okolicach Słupska, czy za Słupskiem na przykład, w okolicach Koszalina. I można powiedzieć, że ten front, który tutaj po prostu w jakiś sposób się zatrzymał przed Lęborkiem, przed Słupskiem, on no, miał większy tutaj opór w tych terenach i zanim Rosjanie to przełamali, no to rzeczywiście myślę, że dochodziło do jakichś takich aktów po prostu, no już to wojsko, pamiętajmy, przeszło przez Prusy Wschodnie, przeszło już naprawdę spory odcinek, ten frontowy. Myślę, że jacyś tam niektórzy się włamywali. No i te świadectwa są na pewno z czasu, tak jak mówię, końca drugiej wojny światowej, na pewno nie kołchozu, który tutaj był do pięćdziesiątego roku. Bo jak mówię, stopnie, wystarczy, tam jest na przykład komandir, ten, ten napis taki, czy jakiś komendant po prostu tam, no to czy mamy jakieś stopnie, że jakiegoś porucznika na przykład, no to są stopnie wojskowe. I, i te rysunki, które też mogą świadczyć po prostu o przynależności.
No to właśnie mamy nie, nie tylko napisy, tak jak tutaj, zresztą większość ołówkiem, ale tu jest na przykład rysunek jakiegoś takiego marynarza, tu mamy ptaka, który niesie w szponach człowieka, tu jest taki większy jakiś wizerunek.
Tak, są rysunki na przykład. Marynarz. Tak. Tak.
No tam na tamtych ścianach dalej też są właśnie zapiski i rysunki.
Yy, Są tutaj nawet jakieś takie, to z tego co na razie wiem, bo to potrzebowałbym ekspertów po prostu, ale z tego co na razie wiem, są jakieś takie cytaty, może też z jakichś manifestów albo z czegoś. No generalnie trzeba by było po prostu tutaj mieć kogoś, kto się dokładnie zna na Armii Czerwonej, na tym, co kursowało wśród tych żołnierzy. Pamiętajmy, to był zlepek ludzi z różnych tak naprawdę stron, więc no też musimy mieć kogoś, kto po prostu zna Armię Czerwoną dokładnie i wie, o co chodzi, żeby tak już można było się temu przyjrzeć. Natomiast bardzo tutaj dużo się zachowało i my to zostawimy, to świadectwo tego końca. Z jednej strony mieliśmy tutaj żołnierzy, którzy tutaj siedzieli i rzeczywiście ten ich los był już, można powiedzieć, marny i przesądzony. A z drugiej strony mieliśmy, no wiadomo, całe Pomorze wtedy płonęło, robiły, no było strasznie po prostu. Tutaj też dużo ludzi jednak zginęło. Ale bardzo są ciekawe te rzeczy. Tutaj naprawdę musieli siedzieć ludzie bardzo różni. I też, co jest ciekawe, tutaj też niekoniecznie szeregowcy, bo widzę tutaj też napisy i to też niektórzy już widzieli, no które te napisy, już pomijając stopnie, mogły być świadectwem jakichś takich bardziej wykształconych tych ludzi, jakichś oficerów Armii Czerwonej. Też widzę jakieś wierszyki, są jakieś takie rzeczy, więc, więc no to myślę, że to był taki miks praktycznie.